Dzień dobry, stoimy pod Pałacem Prezydenckim z panem Rafałem Gawrońskim, prezesem Stowarzyszenia Ziemiańskiego. Panie prezesie, oglądałem bardzo niepokojący filmik na YouTubie wsadzony przez pana doktora Eugeniusza Sendeckiego, kiedy pan jest tutaj dosłownie terroryzowany przez policję. To było dziesiątego sierpnia.
Przypominają się dawne czasy.
Co tu się dzieje? Dlaczego ten człowiek jest spisywany?
Krzyknąłem, e, e, tak co krzyczał Kaczyński na Ukrainie. No i powiedziałem swoją opinię na temat tego, że na Ukrainie zginęło już e, przeszło dwa tysiące osób e, i e, nazwałem pana Kaczyńskiego e, mordercą na Ukrainie.
Panie prezesie, proszę powiedzieć, dlaczego policja się pana tutaj czepiła? Co takiego było powodem tego, że pan był przez nią terroryzowany?
Policjanci, pracownicy prokurator, sądów nawet nie wiedzą, że zajmują się szczątkową sprawą, nie znając prawa lub wykonując strykte polecenia przełożonych, które są niezgodne z prawem. Otóż sytuacja na pozór banalna. Ktoś zadzwonił i powiedział, że ten pan zakłócił porządek uroczystości składania wieńców tutaj pod Pałacem Prezydenckim dziesiątego kwietnia w godzinach porannych. Otóż, proszę Państwa,
Czyli PiS składał te kwiaty, tak?
Tak, PiS i prezes Kaczyński. PiS i prezes Kaczyński e, dali poparcie polityczne e, mordercom na Ukrainie, którzy zamordowali przeszło w chwili obecnej około trzech tysięcy osób.
Tak, ale co to ma do składania kwiatów?
To ma e, tyle wspólnego, że państwo polskie nie jest państwem kryminalnym. To jest pierwsza zasada. Druga zasada, że ktoś, kto uchodzi za świętoszka, nie może popierać morderców, ponieważ to się kłóci z przykazaniami nie zabijaj.
Aha, i pan zaprotestował przeciwko y, temu, że prezes Kaczyński krzy krzyczał na Ukrainie chwałę Ukrainie, tak?
No nie tylko. Ja protestuję przeciwko tym, że ludzie się zmieniają w trakcie lat. To już cztery lata od zamachu stanu w Polsce. W dalszym ciągu nie mamy prawdy. Opozycja udaje, że jest prawda. Prawdę ujawnił profesor Cieszewski. Także możemy to przeczytać u pana Cierpisza na stronie Zamach. Tam jest wszystko opisane, gdzie zostali zamordowani, jak zostali zamordowani.
No tak, to jest fałsz smoleński, prawda okęcka, prawda?
I zresztą myśmy robili reportaż Smoleńsk, niewygodne pytania. Otóż y, ja działając na podstawie y, konstytucji, gdzie jest napisane, że każdemu zapewnia się wyrażanie swoich poglądów oraz pozyskiwanie i rozpowszechnianie informacji. To jest kardynalny zapis dla każdego Polaka, który chce dzielić się swoimi poglądami publicznie. Jeżeli jest zgromadzenie publiczne, ja mam prawo wyrazić swoje poglądy. I te poglądy tutaj wyraziłem w tym dniu. Natomiast Ktoś z popleczników Kaczyńskiego w momencie, kiedy on już odjeżdżał, czyli uroczystość już była zakończona, zadzwonił, że zakłóciłem uroczystości. Oczywiście
Czy pan jakoś fizycznie działał, że pan kogoś popchnął, czy coś takiego?
nie, stałem dokładnie w tym miejscu, samochody Kaczyńskiego podjechały tutaj, ja podszedłem do skraju chodnika i pozdrowiłem Kaczyńskiego słowami sława Gieroj ukraińskim, Kaczyński, zamordowałeś swoim politycznym poparciem dwa tysiące osób na Ukrainie.
Co najmniej, tak.
Co najmniej. To są już fakty, tych faktów już po prostu nie wymażą. Są to dzieło ludobójstwa, skłócenia i wojny bratobójczej w Polsce.
No tak, a teraz prezes Kaczyński, Kaczyński nawołuje do zbrojenia się Polski, gdyż nam grożą tu Rosjanie w Moskwie podobno. Czy nie chodzi przypadkiem o jakąś propagandę prowojenną?
No oczywiście, że chodzi o propagandę prowojenną, ponieważ nas już, już wymordowano przeszło trzysta milionów Słowian. Proszę Państwa, wojna, która ma się teraz odbyć, ma wymordować od trzystu do pięciuset milionów Słowian. Słowianie jako rasa ma zniknąć z tej części Europy.
Pan, ja i wiele osób, które tu spacerują.
Tak, te, które wyrażają swoje poglądy. Chciałbym e, powiedzieć, że tutaj e, e, posiadam taką legitymację prasową, gdzie jest napisane, e, że posiadacz tej karty działa na podstawie artykułu pięćdziesiątego czwartego Konstytucji. E, każdemu zapewnia się e, możliwość.
Z czego korzystamy w tym momencie również.
Z czego korzystamy, możemy się taką kartą posługiwać wszędzie. W najbliższym czasie na tą kartę będę próbował wejść do Sejmu, Sejmu, który jest, ma charakter kryminalny i okupacyjny. Zobaczycie Państwo, jak to się odbędzie. Proszę Państwa, ja nigdy tam nie wejdę, mimo że konstytucja mi to zapewnia.
Tak. Panie prezesie, ale pan na, na, nawiązywał do y, naruszania, powiedzmy, tych zgromadzeń, prawda, że pan nie miał prawa wypowiedzieć swojej opinii. No tak reaguje policja. Ja miałem podobną sytuację, y, podczas gdy był przemarsz przez ulicę Szewską demonstrujący Ligi Obrony Suwerenności, która miała hasła antymuzułmańskie, antyislamskie, że nie chcą islamizacji Polski, co jest kompletną bzdurą w tym momencie. Mamy tutaj ilu islamczyków. Ja krzyknąłem: precz z okupacją polską!
Ja bym chciał uzupełnić Pana wypowiedź, być może podzielić się moją wiedzą z internautami oraz wszystkimi Polakami. Bo przypomnę, że te audycje nasze są dla Polaków. One nie są ani dla Żydów, ani dla muzułmanów. Publikujemy stricte dla Polaków, nie w formie rasistowskiej i nie wypowiadamy się źle, bezdowodowo na podstawie innych mniejszości mieszkających w Polsce. Otóż, proszę Państwa, pan, panie redaktorze, był atakowany przez zwolenników tak zwanego mozaizmu. Co to jest mozaizm? Otóż e, są to połączone e, religie pod patronatem e, Abrahama, czyli mamy judaizm, Chrześcijaństwo i islam.
Czyli nie, żad, nie żadni, tylko mazaiści.
Tak.
Czy nie miałem racji krzycząc przed okupacją, tylko powinienem być krzyczeć przed okupacją mazaicką, tak?
Tak, to było właśnie nieprecyzyjne określenie, które pozwoliło na, na kontrolę i podciągnięcie pod jakieś tam działanie. Jeżeli mówimy o mazaizmie, mówimy o religii Nowego Świata. Religię...
Czyli ta religia New World Order.
Tak, proszę zauważyć, zalecam dochodzenia do kościoła z dyktafonami i rejestrowanie mszy świętych. Otóż księża, na przykład ta, to, co ja zdążyłem zaobserwować już w diecezji warszawskiej, gdy mówią o Starym Testamencie, mówią o Słowu Boga. Wypowiadają się o Nowym Testamencie, o Jezusie, mówią Słowo Pana. Różnica pomiędzy tymi dwoma słowami jest zasadnicza, ponieważ Jezus dla nas ma boską postać, jest Bogiem dla nas. Nie,
A w mazaizmie Jezus nie będzie Bogiem.
nie będzie tak samo jak, jak inni prorocy.
Pan, panie Rafale, wyszedł dzisiaj z całkiem nową tezą, o której jeszcze nie słyszeliśmy. Jest to coś nowego zupełnie. Wcześniej pan y, używał terminologii judeosataniści. Czy to jest to samo?
Tak, to jest to samo określenie. Mało tego, oni składają ofiary rytualne, chowają się na specjalnie przygotowanych miejscach pochówku, gdzie na przykład możemy zaobserwować, że takim miejscem pochówku dla mazdaizmu są Powązki, gdzie sprowadzono do tych celów, aby można było tych największych kapłanów i zbrodniarzy pochować. Ludzie protestowali, ale właściwie nie wiedzieli, dlaczego tam Gieremek został pochowany i, i inni. Że to jest miejsce pochówku szczególne. A dlaczego szczególne? Ponieważ przywieziono czaszkę jako element kultu religijnego z Katynia. Katyń, przypomnę, był mordem rytualnym i tam wmurowano ten czas, czyli poświęcono ten obiekt. Oni działają na takiej samej zasadzie, jak e, chrześcijanie e, mają, pozyskiwają relikwie. Symbole e, kultu z e, mordów rytualnych.
Czyli to są sataniści jednak.
Oczywiście, jeżeli ktoś e, żąda, żeby e, e, składać ofiarę swoje, ze swojego syna pierworodnego i ta osoba jest skłonna tego dokonać i składają tę ofiarę własnego dziecka, e, to słusznie Jezus naz- nazwał ich dziećmi szatana.
Własnego dziecka.
E, to nie są moje słowa, to są słowa Jezusa. E, Ewangel- Ewangelia Świętego Jana, i jeżeli święty Jan mówi o, o słowach Jezusa, to musimy wierzyć Jezusowi, skoro wyznajemy Jezusa jako naszego Boga.
Zobaczymy, czy YouTube, YouTube to wytnie. Panie Rafale, panie prezesie, co pana zdaniem powinniśmy robić? Bo sytuacja jest groźna z tego, co my się orientujemy.
Otóż, otóż przede wszystkim zero wsparcia dla jakiegokolwiek e, polityka w Polsce.
Grozi nam wojna przede wszystkim.
Nie uczestniczymy w, w tym wszystkim, co chce nas wciągnąć, uwikłać ci sami zleceniodawcy, co, co uwikłali Niemców.
Uwikłać, tak. Tak.
Proszę Państwa, to są ci sami zleceniodawcy, którzy obsadzili Hitlera, teraz obsadzają Tuska. Nie może być gorszej sytuacji dla Polski, dla Polaków, jeżeli y, y, osoba publiczna y, głosząca tezy, iż Polska to nienormalność, będzie nas eksterminowała z takiego miejsca jak y, przewodniczący Rady Europejskiej. To jest najgroźniejsza sytuacja od czasu dojścia Hitlera do władzy. Y, ten y, y, człowiek, który jest odpowiedzialny za zamach stanu w Polsce w dwa tysiące dziesiątym roku, y, będzie robił wszystko, żeby nie tylko, już nam zresztą zrobił sześćdziesiąt siedem lat pensje głodowe, warunki głodowe, przecież to jego...
I za to dostał posadę pewnie.
I za to dostał posadę. Przecież ma, mało tego, uczestniczył w złożeniu rytualnym dwóch prezydentów, z tego jeden jest w Świątyni Opatrzności Bożej w Wilanowie. Na krypcie nagrobnej jest napisane, że zmarł w Katyniu, a ksiądz bodajże król pisze, że zmarł koło Katynia. Tak kardynał Nycz fałszuje historię, fakty w historii. Możecie Państwo pojechać do, do Świątyni Opatrzności Bożej i zobaczyć, co jest na płycie nagrobnej prezydent.
Czyli pan na faktach bazuje we wszystkim.
Ja bazuję na faktach, ja nie bazuję ani na, na podpowiedziach, ani na jakichś mitach, ani fakty są jednak y, okrutne, że y, przychodzą bardzo ciężkie czasy dla Polaków pod przewodnictwem zboczeńca cywilizacyjnego, jakim jest Tusk.
Panie prezesie, ja chciałem tylko jeszcze jedną rzecz dodać. Ja byłem legitymowany przez policję w, w cywilu. Proszę numerek tak samo dla mnie, dziękuję bardzo. I może panowie powiedzą, dlaczego panowie mnie zatrzymują?
Jeszcze starszy posterunkowy Kula Krystian.
No dobrze, dobrze. Dlaczego panowie mnie zatrzymują, proszę powiedzieć?
Nie zatrzymujemy, tylko legitymujemy pana.
No a dlaczego?
Na podstawie artykułu piętnastego ustawy o policji.
Znaczy, co złego zrobiłem, proszę powiedzieć mi.
Jest pan w miejscu zgromadzenia, które pan zakłócił.
W jaki sposób zakłóciłem?
Wszedł pan y, w zgromadzenie.
Znaczy co, z boku stałem, z boku stałem, szedłem, kręciłem i dałem swoje, swoje, powiedzmy, wyraz swojemu niezadowoleniu.
Które szło? Wszedł pan, wszedł. Spiszemy dane, spiszemy dane.
To nie byli policjanci normalni, to byli, to byli po prostu ubecy, prze, przebrani tłumem Ligi Obrony Suwerenności szli. Czyli co, Liga Obrony Suwerenności to nie jest Liga Obrony Suwerenności z tego wynika, to jest jakaś partia, która ma ubeków w swoim, swoim powiedzmy, szeregach.
No trudno mi się wypowiadać <laughs> o, na temat innych. My mamy własny e, punkt widzenia. Zalecam nie uczestniczenia w procesie okupacyjnym Polski, nie kolaborowania, nie wybierania żadnego z polityków. Już żeśmy wspaniale e, zdali egzamin, ale chciałbym Polakom przypomnieć, że jednak e, Hitlera kolory to były czarno, biało, czerwone. A Państwo zobaczycie Gazetę Polską, tych żołnierzy wyklętów, których ubierają w kolory czarno, biało, czerwone. To tylko woda na młyn dla Rosjan, aby powiedzieć, będziemy toczyć wojnę z niedobitkami faszystów, bo przecież po wojnie y, Judosataniści z Rosji tu, tak tłumaczyli, dlaczego mordują Polaków i wywożą w głąb Rosji. Dlatego, że oni współpracowali z faszystami. Dlaczego czekali na, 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 na wymordowanie Powstania Warszawskiego? Bo im tłumaczyli, że to są byli kolaboranci faszystów i nie mogli pozwolić, żeby tacy pozostali przy życiu. Proszę Państwa, te kolory czarno, biało, czerwone są typowymi kolorami hitlerowskimi i te kolory tutaj, proszę Państwa, widać.
Tu też mamy.
One już nie są na słupach granicznych oddzielających Polskę od Unii Europejskiej, ale niewątpliwie są obecne w życiu codziennym.
Czyli sądzi, że pan nie jest przypadek?
Nie, to jest całkowicie zorganizowana akcja, tak jak akcja medialna wirtualnej Polonii, która głosi na przykład na billboardach, że z separatystami już żeśmy walczyli. Przepraszam, z jakimi, jaka była sytuacja, żeśmy walczyli z separatystami?
Panie prezesie, ja to nawiążę do tego, co pan mówił przed momentem o Gazecie Polskiej. To samo sugerował e, znany reżyser pan Grzegorz Braun.
Że, że Gazeta Polska nigdy, proszę pana, na przykład nie będzie krytyczna wobec Waszyngtonu. No nigdy.
Czy nie sądzi pan, że po tych słowach sugerujących, że Gazeta Polska no nie jest polska, Grzegorz Braun powiedział wprost, że to może być C I A, nie sądzi pan, że pojawi się w tej niedługo tytuł wielki w Gazecie Polskiej na pierwszej stronie Rafał Gawroński, Marek Podlecki szpiegami rosyjskimi albo agentami rosyjskimi?
Po prostu nigdy. Niech pan.
Ja się...
Grzegorz Braun niedawno to samo powiedział, sugerował przynajmniej, że Gazeta Polska może być agenturą C I A, powiedzmy, prawda? Pan powiedział coś podobnego. Wiemy, że już ksiądz Isaakowi Zaleski uznawany jest za agenturę rosyjską, co jest kpiną, totalną kpiną, dlatego tylko, że powiedział, że na Ukrainie są faszyści.
Zanim ja pisałem, że to jest gazeta rzekomo polska, gazeta e, e, polska, e, gdzie ani słowem nie wspomniano o tym, że tutaj na tym krakowskim przedmieściu byłem aresztowany z krzyżem, nikt nie wspomniał. I nikt nie wspomniał w żadnych mediach, że, że, i nie wspomni, że Rafał Gawroński, prezes Stowarzyszenia Ziemiańskiego, był aresztowany pod krzyżem.
I nie wspomni.
Pisałem, że e, to jest gazeta rzekomo polska. I e, ja osobiście twierdzę, że jednak za, pan Isakiewicz-Zaleski publikował jeszcze w Gazecie Polskiej. Pan Braun jeszcze nie miał takich poglądów, jak ma obecnie, więc ja osobiście uważam, że cieszę się, że powtarzają moje tezy.
Pan jest niezmienny i pan taki, dalej taki będzie.
I chciałbym żyć jak najdłużej, aby Polakom przekazywać jak najwięcej prawdy o nas, o Polakach.
Chciałbym jeszcze nawiązać do tych agentury rosyjskiej. Niedawno w programie Alexa Jonesa wypowiedział się znany analityk Ray McGovern, który dawał briefingi Reaganowi i Bushowi jeden na jeden, czyli w cztery oczy, bez obecności innych osób, codzienne ranne informacje na temat sytuacji politycznej świata.
That's right, Alex. You know, it's uh, it's really something to be for somebody who spent uh, his first thirty-five.
Czyli no nie można było go podejrzewać o to, że to był agent sowiecki, bo właśnie walczył z Sowietami. Powiedział wprost: proszę Państwa, ja w tej chwili nie wiem, co powiedzieć, kiedy człowiek, który trzydzieści pięć lat y, tak jak ja, zajmował się Imperium Zła, czyli Związkiem Sowieckim, w tej chwili to samo może powiedzieć o Stanach Zjednoczonych, że to jest Imperium Zła,
Otóż <laughs> nie ma żadnej różnicy pomiędzy Stanami Zjednoczonymi czy, czy, czy Rosją. Dla nas, Polaków, są to kraje opanowane przez satanistów. Są rodzynki, które wybijają się ponad to i próbują nagłaśniać, ale od czasu, kiedy zabito cara w mordzie rytualnym Polaków w Katyniu, już nie mamy złudzeń. Chciałbym przypomnieć wszystkim, że jednak ten mord rytualny został spowodowany w Katyniu w jakimś określonym celu zmian cywilizacyjnych na świecie.
które nastąpiły.
I tak, i żeby rozszerzyć to imperium ma, mazaizmu na świat i stworzyć z Polski taką, a nie inny kraj, w latach, wczesnych latach dziewięćdziesiątych przywieziono te czaszki, pozbawiając rodziny godnego pochówku. To przecież pani Witomiła Wołkieziewska i pani Krystyna Krzyszkowiak upominały się o zwrot zwłok.
Panie prezesie, ale to poruszymy w kolejnym programie, dobrze? Może to ma związek z tym, co tu... Na razie się cieszmy widokiem pana tutaj Gary Coopera, tak? To jest pan Cooper, wybory, kolory czarno, biało, czerwony, Solidarność, czyli ta y, zdradziecka inicjatywa y, Zachodu w cudzysłowie, bo to nie był Zachód, który to zainicjował, przejął przynajmniej oryginalną inicjatywę. Cieszmy się tym widokiem, póki jeszcze żyjemy.
Tak, i chciałbym przypomnieć Polakom, że jest taki artykuł pięćdziesiąty czwarty Konstytucji, jeszcze jest i proszę Państwa, naszym kolorem Polaków był zawsze karmazyn.
Jeszcze jest.
I takim kolorem pozostanie. Nie żaden biały, czerwony czy czarny.